Cześć, to znowu ja, Ferrari jedenaście D, a dzisiaj y, będziemy grać w Fortnite i dzisiaj będę robić challenge y, tylko szary challenge na solo. Y, no i ogólnie to zachęcam do zasubowania kanału. Ważne, żeby zasubować z, z dzwoneczkiem, żeby po prostu nie przegap, żeby po prostu nie przega-, tak, żeby po prostu nie przegapić kolejnych filmów. No i też możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem. No i co? Szary item challenge, no jakbym spotkał taką pompę, no to... O, i, i taką M-kę, tylko no wolę kałacha, nie wiem jak wy, ale ja wolę kałacha. Ja wolę pestkować. Ale M K też może być. No to byłoby naprawdę git, jakbym miał taki lód, jeszcze dużo leczonka. No a snajpa to... Nie wiem, no ja nie umiem strzelać ze snajpy, może kiedyś zrobię tylko snajpa challenge. I polecimy sobie... Nie wiem gdzie. Gdzie może być najwięcej y, szarych itemów? Myślę, że no... Nie wiem, no tak na logikę to na kościanych, bo to są y, stare, albo tutaj, na tej starej iglicy. Um, no ogólnie też mikrofonu nie mam, ale gdzieś tam za miesiąc, może trochę więcej, może trochę mniej. Będę, powinienem już mieć mikrofon, no jak widzicie, laki nadal mam i powinienem mieć też lepszy komputer, a więc teraz was jeszcze mogą boleć oczy, mnie też bolą, ale słuchajcie, jak będę miał lepszy komputer, to naprawdę oglądanie to będzie i granie przede wszystkim dla mnie to będzie przyjemność. Mam nadzieję. I jak fajnie. Dobra, a ja sobie wypiję poty. No bo wiecie, no, po-, potkę zawsze trzeba mieć, żeby nie dednąć. A jak chcecie, żebym zrobił bez leczenia challenge, to... No taką memeczkę to ja bym wziął. O, dobra, szary tak, no. Wolałbym wolną, ale tak też może być. Nie, nie. Zielona M K, ale dobra. A, i ogólnie leczenie mogę obojętnie jakie, jakiej rzadkości. Jump pady i takie tam inne pułapki mogę brać. Tylko wiecie, co mnie martwi?
Że mam tylko y, pompę i mam typa. Dobra, typ nie żyje i ma lepszą pompę. No i super. No i super. Warto się y, zaopatrzyć w dwie, w dwie pompy, żeby zrobić, nie wiem, na przykład y, double pompę. Ale szkoda, że typ nie miał jakiejś M albo kałacha szarego. Y, dobra, jest kałach. No i no fajnie, bo ja kałacha bardzo lubię. A co to jest? Dobra, trampolinki, trampolinki mogę. Mm, a więc git. Pistolecik, pistolet to... No po prostu nie będę go brać. Chyba że mi się skończy ammo, a ta pompa mi jest niepotrzebna, a więc wezmę go. Tak na wszelki wypadek, jakby mi się skończyło ammo. Niemniej mamo mam do, ammo mam do pompy, a więc no... Do pompy to mogło... O, typek. E, dobra, biorę, jednak nie biorę pistoleciku. Tylko idę do typa, chyba że to był lag gry, znaczy no opóźniony dźwięk. I chyba tak mogło być. Mm, ale dobra. Okej, czy ty... Okej, dobra. Czy w tych krzakach ktoś jest? A, no jak chcecie oczywiście więcej Fortnite'a, yy, lub no więcej challenge w Fortnite'cie, to zostawcie łapkę w górę, jak będzie ich dużo, to no oznacza, że chcecie, żebym nagrywał dalej challenge i Fortnite'a, tylko yy, nie będę nagrywał teraz Fortnite'a, tylko jak będę miał ten nowy komputer, żeby dało się oglądać. Okej. Tutaj boksa nie ma. No i oczywiście my musimy wygrać gierkę, żeby było zaliczone. I dzisiaj taki film bez montowania, bez cięć. Bez montowania niestety, o Ema. Niestety, co to tam jest? To jest coś niebieskiego, ale co to? A dobra, to jest kurczak, to to nawet nie jest niebieskie. Nieważne. Dobra. A... Nie chcę zabijać kurczaka, bo jeszcze ktoś to usłyszy. Okej.
Czy coś albo ktoś jest w tym domku? No, ewidentnie nie, ale jest y, cegła, a maciki to no, zawsze na plus. Y, a, no fajnie, że to był, jak widzicie, ten. Y, to była pota, ale pokazywało, że taktyk. Czasami mam lagi na tym, takie lagi na tym kompie. Tak swoją drogą to yy, macika nigdy z, nie za wiele, a ja mam zadanie zniszcz kamienia, więc od razu to mogę zrobić. Bo level też, no, fajnie by było wbijać, żeby mieć jak największy. No i dobra. Gdzie są jeszcze te grzybki? No. Dobra. No i dobra, jeszcze jeden grzyb, jeszcze jeden grzybek, o. No i mam dwieście. Dobrze, że biga nie wypiłem. No i dobra. I teraz tylko znaleźć jakichś typów. Yy, Boże, się w ogóle z tego można zrobić zapewne famasa, ale mi się pokazuje, że pompa. No tak jak mówię, lagi. Czy teraz mi się pokazuje normalnie? A no, tak jak myślałem, famasa. I naprawdę przepraszam was za te lagi i typ. No, typa to ja bym bardzo chciał, no mam tylko jednego killa. O, ktoś chyba do mnie strzelał. Ktoś na pewno do mnie strzelał i nadal strzela. Tylko skąd? A skąd? Czekajcie. Bo ja muszę wiedzieć skąd. Chyba gdzieś tamtąd? Poczekajcie, no tak jak mówię, przepraszam was za te lagi. No i przez to mogę też... Prze... Aha, dobra, typ jest tutaj. Zresztą ja nie mam zbyt dobrego aima na padzie. No ale poradziłem. Jak ja bym go wziął. Jak ja bym go wziął, ale nie mogę, nie będę oszukiwać. Challenge to challenge. Yy, S M G, no ja wolę kałacha od S M G. Znaczy, bo niby S M G strzela szybciej, ale no mniej zadaje po prostu na odległość.
No i dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek w ogóle wleci, jak go y, widzicie, to wleciał. Do, to wleciał. Bo nie wszystkie odcinki, które nagrywam, wlatują. Okej, dobra, mogłem się nie ruszać z ściany. Ale dobra, przejdę się. Y, o, przy okazji sobie przeładuję kompę. Okej. Okay. Poczekajcie, bo wy nie widzicie mojej nagrywarki, ona mi zasłania, a ona mi zasłania postać i... No. Ale chyba idę w dobrym, w dobrym kierunku. Oprócz tego, że wchodzę w drzewa jak debil. Okej. No i dobra, myślę, że jest git. Pamiętajcie, zawsze jak jest e, woda pod prąd, a wy umiecie pływać pod prąd, to zawsze płyńcie pod ten prąd, bo to zawsze szybciej niż chodzenie zwykłe. A ja już dzięki temu jestem na kościanych. I mam nadzieję, że będę miał też typów. I mogę zniszczyć te kamienie, żeby zrobić sobie zadanko. No i dobra, zadanko zrobione, siedemnaście tysięcy. Ym, dostanę, znaczy dos, no, dostanę. A więc jest git. To w ogóle tu nie ma żadnych ludzi, a zostało dwadzieścia jeden osób. Okej. Tak jakby no... Okej, ale wolałbym, żeby byli ci ludzie. A ich nie... Słyszałem strzały. Słyszałem strzały, ale ja biegnę do strefy, bo burza już ruszyła. Oczywiście w krzaku nie kampimy. Tak jak większość ludzi w, w starym Fortnite. Albo sobie pokampimy. No, lagi. Uważajcie, muszę ogarnąć tylko lagi. Dobra, jest git. Nie no, oczywiście kampić nie będę. W ogóle środek jest w strefie. Pozwólcie, że na to będę mówił Iglica. Iglica jest w strefie, co jest dziwne, ale okej. Znaczy, no, ma prawo.
No i ja na, jak na razie to jak widziałem tylko dwóch ludzi, a słyszałem trzech, czterech, bo tutaj gdzieś słyszałem. Tutaj albo tam. Nie wiem. No nie wiem, gdzie on jest. Ale po zrzucik warto pójść. Okej, dobra, tylko gdzie on jest? Bo ja tego zrzutu nie widzę i albo mi się coś mogło zlogować. To jest bardzo prawdopodobne i ktoś to już po prostu otworzył. Albo ten zrzut jest gdzieś tutaj na drzewie. No jak zwykle lagi tutaj. No jak widzicie lagi i ja myślę, że to już będzie koniec tego odcinka, bo naprawdę wy tych lagów nie przeżyjecie, uwierzcie mi. A więc ja dziękuję bardzo za oglądanie. Taki króciutki odcinek z Fortnite'a, żeby po prostu sprawdzić, czy wam się podoba. Jak będę miał lepszy komputer, to obiecuję, że już tych lagów nie będzie. No i do zobaczenia i pa. Do następnego odcinka.